Telefonu.
Jesienią już obecnego rządu nie będzie, tak przepowiadał na konferencji prasowej w Gdańsku lider Kongresu Nowej Prawicy Janusz Korwin-Mikke. Uważa on, że korupcja w Polsce i Unii Europejskiej to rzecz powszechna. Domaga się też w związku z tak zwaną aferą taśmową likwidacji Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Janusz Korwin-Mikke uważa, że Polskie Stronnictwo Ludowe nie powinno istnieć nie tylko ze względu na ujawnione niedawno taśmy, ale też dlatego, że nie spełnia definicji partii politycznej.
P S L jest tak naprawdę związkiem zawodowym rolników. I jako takie nie powinno brać udziału w wyborach, nie powinno być zarejestrowane jako partia polityczna. Prawda? To jest y, zupełne nieporozumienie powodujące czasami trudności, czasami ułatwienia w kon-, w konstruowaniu rządu. Także powtarzam jeszcze raz, nasz dezyderat brzmi yy, zlikwidować P S L.
Według Korwin-Mikkego obecna sytuacja gospodarcza Polski jest bardzo zła, a rząd Donalda Tuska nie daje sobie rady z rządzeniem.
Na jesieni tego rządu już nie będzie, albo ogłosi nowe wybory, albo zostanie zmieciony.
Według lidera Kongresu Nowej Prawicy największej eskalacji społecznych protestów należy spodziewać się w okolicach Dnia Niepodległości, czyli jedenastego listopada.
Na dobre rozpoczynają się tegoroczne żniwa. Teraz